Panie mój Boże, miłosierny Ojcze pełen miłości, przychodzę dziś do Ciebie z sercem obciążonym, ale także pełnym nadziei, bo wiem, że nawet gdy wszystko wydawało się stracone, Ty mnie ocaliłeś. Pośród najgłębszej ciemności depresji, gdy mrok zdawał się pochłaniać całe światło mojego życia, Ty byłeś tam, Panie, nawet gdy nie mogłem Cię zobaczyć ani poczuć Twojej obecności. Pamiętam dni, kiedy samo przebudzenie było zbyt ciężkim brzemieniem do uniesienia, gdy prosty akt oddychania wydawał się nie do pokonania górą, gdy łzy płynęły bez końca, a pustka w mojej piersi zdawała się bezdenną otchłanią. W tych chwilach absolutnej rozpaczy, gdy nawet modlitwa wydawała się niemożliwa, Ty mnie nie opuściłeś, Panie. Nawet gdy nie miałem słów, by Cię wołać, Twój Duch Święty wstawiał się za mną wzdychaniami niewysłowionymi. Ojcze Niebieski, uznaję, że były chwile, w których kwestionowałem Twoją obecność w moim życiu. Chwile, gdy cisza brzmiała ogłuszająco, a samotność była nie do zniesienia. Gdy patrzyłem wokół siebie i widziałem jedynie cienie. Gdy przyszłość wydawała się pustą kartą bez nadziei na wypełnienie. Lecz teraz rozumiem, że nawet w tych momentach pozornego opuszczenia Ty kształtowałeś moją wiarę, ucząc mnie, że Twoja łaska wystarcza i że Twoja moc doskonali się w słabości. Panie Jezu, Ty znasz ból ludzkiej duszy. Ty przeżyłeś trwogę w Getsemani, czułeś ciężar świata na swoich ramionach. Dlatego wiem, że rozumiesz każdą łzę, którą wylałem, każdą bezsenną noc, którą spędziłem walcząc z mrocznymi myślami. Ty wiesz, co to znaczy czuć się opuszczonym, bo nawet na krzyżu wołałeś: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. Ale tak jak zmartwychwstałeś trzeciego dnia, ja również doświadczyłem zmartwychwstania w moim życiu. Chcę Ci podziękować, Panie, za narzędzia uzdrowienia, które postawiłeś na mojej drodze. Za pracowników służby zdrowia, którzy pomogli mi zrozumieć, że szukanie pomocy nie jest oznaką słabości, lecz mądrości. Za bliskich, którzy pozostali przy mnie nawet wtedy, gdy się oddalałem, którzy kochali mnie, gdy sam siebie nie potrafiłem kochać. Za małe momenty światła, które zaczęły przełamywać ciemność, uśmiech dziecka, śpiew ptaka o poranku, ciepło słońca muskające moją twarz.
Ojcze, wiem, że droga uzdrowienia nie była prostą linią. Były nawroty, chwile zniechęcenia, dni, w których myślałem, że się cofnąłem. Ale teraz rozumiem, że każdy krok, nawet te, które wydawały się wstecz, były częścią Twojego doskonałego planu odnowy. Nauczyłeś mnie, że siła nie polega na braku walk, ale na zdolności do dalszej walki, nawet gdy wszystko wydaje się niemożliwe. Panie, dziś mogę zaświadczyć, że nawet gdy wszystko wydawało się stracone, Ty mnie ocaliłeś. Wyciągnąłeś mnie z dołu zagłady, z błota, postawiłeś moje stopy na skale i włożyłeś nową pieśń w moje usta. Depresja, która chciała mnie zniszczyć, stała się w Twoich rękach narzędziem, aby nauczyć mnie współczucia, przybliżyć mnie do tych, którzy cierpią, pokazać mi, że Twoje miłosierdzie odnawia się każdego poranka. Modlę się za wszystkich, którzy wciąż kroczą przez dolinę cienia śmierci. Niech poczują Twoją obecność nawet w ciemności. Niech znajdą nadzieję nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się stracone. Użyj mojej historii, Panie, by pokazać innym, że można wyjść z ciemności do Twojego cudownego światła. Dziękuję Ci, Ojcze, bo gdy byłem słaby, Ty byłeś moją siłą. Gdy byłem złamany, Ty byłeś moim uzdrowieniem. Gdy byłem zagubiony, Ty byłeś moją drogą. Nadal używaj mnie jako narzędzia Twojej miłości i nadziei dla tych, którzy potrzebują wiedzieć, że nawet gdy wszystko wydaje się stracone, Ty jesteś Bogiem, który ratuje, uzdrawia i odnawia. W imię Jezusa, mojego Zbawiciela i Odkupiciela, modlę się. Amen.